Chcę wam przedstawić grę, którą jest World of Tanks. Dużo na temat tego czytałem, szukałem, nie mogłem znaleźć, ale pokażę wam w tym filmie, co sam odnalazłem, co jest nie tak z tą grą. Sobie włączamy grę World of Tanks normalnie przez folder na pulpicie. Gra się nam uruchamia. Tak jak widzimy, czekamy, aż gra się nam uruchomi. Ten przypadek występował mi no już pół roku. Przez dwa miesiące pierwsze mogłem sobie grać. Przez kolejne trzy miesiące wywalało mnie z gry. Tak jak tutaj zobaczymy zaraz na przedstawionych przebitkach. Gra nam się ładuje ładnie. Wszystko bez problemu działa. Możemy sobie patrzeć i obserwować, jak nam ładnie grę wywali. Trochę to się schodzi poprzez włączenie tej gry. No ale na dysku talerzowym tak właśnie jest. Łączy się z serwerem, nam gra. Tak za każdym razem było. Gra się włączała normalnie. Po prostu dobrze. To nic nie jest przycinane, nie jest wycinane. Nagranie jest autentycznie na żywo, przeprowadzane bez żadnych obróbek. Żeby wam przedstawić, jaki to problem był z grą. No trochę się schodzi, no ale nic na to nie poradzę. Ma być bez przycinania, tak jak wcześniej mówiłem. No to chwilę potrwało, zanim to wszystko się załączy. Gra nam się załadowuje. Proszę bardzo, gra nam się załadowała. Naciskamy, żeby grać bitwę. Bitwa losowa. Sobie zagramy w coś. To już nagrywane było już dawno, więc stary. Stary to już nagranie jest.
Jeżeli je oglądacie dopiero teraz. Ale autentyczne jest. No i dosyć pomocne. Pisałem maile właśnie do World of Tanks, że ja jakieś niby dodatki instalowałem i przez to mnie wywala z gry. No ludzie, proszę was. Jakie dodatki? No i proszę bardzo, grę nam wywaliło. No to mówię, jakie dodatki? Ich pogrzało, żadnych dodatków nie instalowałem. Nie byli mi w stanie pomóc. Dobrze, tu wybieramy sobie dysk, na który mamy zainstalowane. Ja akurat mam na D, Games, który folder. Wybieramy sobie World of Tanks z folderu i sobie wybieramy Win sześćdziesiąt cztery. Sobie włączam zawsze z tego, zawsze w taki sposób można powiedzieć, że sobie włączam grę i zawsze ona będzie dobrze chodziła bezproblemowo. Nikt nie był mi w stanie pomóc na grupach różnych. Pisałem tak samo na live'ach do różnych ludzi. Nie byli mi w stanie pomóc, jak to grę uruchomić. Dopiero jak sam zacząłem kombinować i znalazłem taki sposób, żeby tę grę uruchamiać. I niepotrzebne mi więcej poprzez takie uruchomienie gry, kombinowanie, więc żeby inaczej właśnie grać w grę, instalowałem po trzy razy, to grę nie było w stanie mi nic pomóc. Tylko poprzez włączanie przez te foldery. No trochę się schodzi właśnie, tu klikać, tam klikać, ale bez problemu możemy sobie grać w grę. Tutaj przedstawię trochę kawałek bitwy mojej, które tutaj grałem. Sobie jedziemy czołgiem, bo już widać, no zawodnicy już się rozstawili. A zanim mi to się włączyło wszystko, to ja na szarym końcu rozgrywki byłem. Czasem mi wywalało grę, dostawałem bany za to, że podczas gry wychodzę z gry po prostu. No ludzie, no. Nie jesteście w stanie mi pomóc, a wywalacie mnie z gry banami różnymi, no. Żal dupę ściska po prostu, żal dupę ściska tych ludzi z World of Tanks. Sobie podjeżdżamy do zawodnika, tutaj schował się nam za skały. Taka szybka rozgrywka, byle jaka, aby wam pokazać, że naprawdę nie wywala mnie z gry. Tutaj w taki sposób sobie grałem. Jak widać, można grać, po prostu można grać.
Będzie patrzył się na mnie gościu tu. O, dwóch gości, bez szans jest. Proszę bardzo, jeden zawodnik załatwił mnie, tam drugi czołg jest. Nie strzelił we mnie. No szkoda bardzo, miałeś, gościu, bardzo ładny strzał. Na raz mnie ściągnąć. Hm, tamtego tłuczę. Dobra, sobie podjadę, zaraz któryś mnie ściągnie. Albo z tyłu, albo z przodu. Tu wyjścia już nie miałem. Nie miałem. No właśnie, z boku mnie wali gościu. Nie wykrywa mnie na radarze. No niestety zaraz polegnę. Ten czołg to zbytnio szybki nie jest, bez gąsienicy oczywiście. No więc tak, dzięki za obejrzenie krótkiego fragmentu filmu, który może będzie pomocny dla Was. Więc elo, cześć, trzymajcie się, siemaneczko.